W tej części kursu zajmiemy się tym, co spędza sen z powiek wielu liderom. Jak radzić sobie z oporem wobec zmian. Dowiesz się, jakie są sprawdzone strategie radzenia sobie z oporem, skąd tak naprawdę bierze się opór w zespole. Z poprzedniej części już wiesz, że łatwiej jest zarządzać zmianą w małym zespole. Ale co jest specyficznego w radzeniu sobie z oporem w małym zespole? To fakt, że każda reakcja jest bardzo widoczna i może szybko wpłynąć na cały zespół. Ale to też szansa. Wyobraź sobie, że wprowadzasz nowy sposób raportowania pracy. W pięcioosobowym zespole jedna osoba otwarcie wyraża niezadowolenie. Co robić w takiej sytuacji? Po pierwsze, przeprowadź szybką, indywidualną rozmowę. Nie przez maila, nie na forum zespołu, tylko w cztery oczy. Możesz zacząć na przykład w ten sposób. Widzę, że masz wątpliwości. Powiedz mi więcej. Często samo wysłuchanie obaw zmniejsza opór o połowę. Po drugie, włącz tę osobę w proces planowania zmiany. W małym zespole możecie sobie na to pozwolić. Jak byś to zrobił? Jak można uprościć? Czasem najlepsze rozwiązania przychodzą właśnie od początkowo sceptycznych osób. Mała, ale ważna wskazówka. W małym zespole świetnie działa metoda pilotażu. Zaproponuj, spróbujmy tego przez tydzień. Jeśli się nie sprawdzi, zmodyfikujemy. To znacznie zmniejsza opór, bo ludzie wiedzą, że mają wpływ na ostateczne rozwiązanie. A co z motywacją? W małym zespole możesz sobie pozwolić na personalizację. Jeden pracownik potrzebuje więcej szkoleń, zorganizuj je. Drugi woli pisemne instrukcje, przygotuj je. To niewielki wysiłek, który daje świetne rezultaty. I jeszcze jedna rzecz. Celebruj małe sukcesy. W małym zespole każdy postęp jest widoczny. Wprowadziłeś nowy system i pierwszy projekt poszedł sprawnie. Zróbcie wspólną kawę, porozmawiajcie o tym, co się udało. To buduje pozytywne skojarzenia ze zmianą. Pamiętaj, w małym zespole masz przewagę szybkości i elastyczności. Wykorzystaj ją. Nie potrzebujesz formalnych procedur i długich procesów. Czasem wystarczy szczera rozmowa, szybka decyzja i konsekwentne działanie. Czy wiesz, co jest najważniejsze w zarządzaniu zmianą w małym zespole? Autentyczność. Ludzie widzą cię codziennie, znają twoje reakcje. Jeśli naprawdę wierzysz w zmianę i pokazujesz to swoim zachowaniem, połowa sukcesu za tobą. A co z oporem? Co jest jego przyczyną? Warto zrozumieć, że jest to zjawisko całkowicie naturalne i występuje praktycznie w każdym procesie transformacji. Opór ten ma głębokie podłoże zarówno w naszej psychice, jak i w strukturach organizacyjnych, w których funkcjonujemy. Jednym z fundamentalnych powodów występowania oporu Jest głęboko zakorzeniony w ludzkiej naturze strach przed nieznanym. Kiedy w firmie pojawia się zmiana, pracownicy często doświadczają niepokoju związanego z niepewnością co do swojej przyszłości. Obawiają się nie tylko o swoją pozycję czy zakres obowiązków, ale również o to, czy poradzą sobie w nowej rzeczywistości. Ten lęk przed nieznanym jest szczególnie silny, gdy komunikacja dotycząca zmian jest niewystarczająca lub niejasna. Kolejnym istotnym aspektem jest poczucie utraty kontroli nad swoim środowiskiem pracy. Ludzie z natury dążą do przewidywalności i stabilności w swoim otoczeniu zawodowym. Gdy pojawia się zmiana, często czują, że tracą wpływ na swoją sytuację zawodową, co może prowadzić do frustracji i oporu. Jest to szczególnie widoczne w przypadku pracowników z długim stażem, którzy przez lata wypracowali sobie określone metody działania i czują się niekomfortowo. Istotną rolę odgrywają również struktury w organizacji. Osoby zajmujące kierownicze stanowiska mogą postrzegać zmiany jako potencjalne zagrożenie dla swojej pozycji czy autorytetu. W rezultacie mogą świadomie lub nie hamować proces zmian, aby zachować status quo. Ten rodzaj oporu jest szczególnie trudny do przezwyciężenia, gdyż często pochodzi od osób, które formalnie powinny być liderami zmian. Warto również zwrócić uwagę na rolę doświadczeń z przeszłości. Firmy, które przeszły przez nieudane próby wprowadzenia zmian, często noszą w swojej zbiorowej pamięci te negatywne doświadczenia. Pracownicy, którzy byli świadkami lub uczestnikami nieudanych transformacji, będą naturalnie bardziej sceptyczni wobec nowych inicjatyw. Ta pamięć organizacyjna to może znacząco wpływać na poziom akceptacji dla kolejnych zmian. Opór może przybierać różne formy, od jawnego sprzeciwu po bardziej subtelne formy sabotażu. Niektórzy pracownicy otwarcie wyrażają swój sprzeciw podczas spotkań czy w komunikacji wewnętrznej. Inni mogą pozornie akceptować zmiany, jednocześnie podejmując działania, które spowalniają lub utrudniają ich wdrożenie. Ta różnorodność form oporu sprawia, że jego identyfikacja i zarządzanie nim staje się szczególnie wymagającym zadaniem. Skutki oporu wobec zmian mogą być bardzo poważne dla organizacji. Oprócz oczywistego spowolnienia procesu transformacji, może dojść do pogorszenia atmosfery w pracy, spadku produktywności czy zwiększenia rotacji pracowników. Długotrwały opór może również prowadzić do powstawania konfliktów w zespołach i osłabienia więzi między pracownikami a kadrą zarządzającą. Zrozumienie złożoności zjawiska oporu wobec zmian jest pierwszym krokiem do skutecznego zarządzania procesem transformacji. Świadomość różnorodnych źródeł i mechanizmów oporu pozwala lepiej przygotować się do wprowadzenia zmian i odpowiednio wcześnie reagować na pojawiające się przeszkody. Razem dotarliśmy do końca naszego kursu o zarządzaniu zmianą. Przeszliśmy wspólnie przez cztery kluczowe części, które pokazały Ci, że zmiana w organizacji to nie tylko proces, ale przede wszystkim praca z ludźmi i dla ludzi.
Życzę Ci powodzenia w przeprowadzeniu zmian w Twojej firmie. Pamiętaj, teraz jesteś lepiej przygotowany lub przygotowana niż Ci się wydaje. Masz wiedzę, narzędzia i co najważniejsze świadomość, że zmiana to proces, który wymaga czasu, cierpliwości i empatii. Powodzenia w Twojej podróży przez zmiany. Studium Przedsiębiorczości. Łączymy wiedzę z pasją do biznesu.